Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jungle Tier List. Ten kto nie wie, jest tutaj nowy na kanale, już spieszę z wytłumaczeniem, że jest to seria oparta na wspólnej analizie wprowadzanych zmian w aktualnym patchu, przy jednoczesnym aktualizowaniu naszego rankingu bohaterów, których warto wybierać swoje poczynania solo kolejkowe, także bez przedłużania zapraszam do materiału. Zanim to jednak nastąpi, rzućmy szybko okiem na szczegółowy opis patcha 12.13, tak aby dokładnie wiedzieć, co twórcy gry mają na myśli, wprowadzając kolejne zmiany do swojej rozgrywki. I tutaj macie standardową grafikę podsumowującą wszelakie zmiany, modyfikacje czy chociażby zmiany systemowe. W skrócie mogę powiedzieć, że patch dotyczy głównie dżunglerów, którzy otrzymują wzmocnienia. Mam wrażenie, że twórcy gry zwrócili uwagę na to, że większość dżunglerów nie radzi sobie z aktualną metą po patchu 12.10, dlatego powoli staram się buffować te postacie, które sobie jakoś nie radzą, poprzez m.in. zmiany systemowe. Co więcej, również tutaj ciekawym elementem są modyfikacje, ponieważ podobno Gwen z toplanera ma stać się dżunglerem, ale za chwilkę to wszystko zobaczymy na papierze, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o bohaterów, to również dodana będzie Nilah. Nie będzie to jednak postać, która będzie przystosowana do roli dżunglera, a bardziej do roli takiego wsparcia aka bottomu, dlatego wydaje mi się, że raczej jej nie nagram na kanale, no chyba że aż tak mocno chcecie, to napiszcie w komentarzu. Natomiast jest to postać, która posiada unikalną mechanikę, więc ciekawie jak to będzie wykorzystywane na przykład na rozgrywkach profesjonalnych, czy chociażby na solo kolejce. Idąc dalej, mamy również reworka Sivir, którego standardowo omijamy. I pierwszym bohaterem, aka bohaterką jest Eliska, która otrzymuje drobne zmiany na swoją umiejętność Q w kwestii zwiększonych obrażeń w ludzkiej postaci i one są zwiększone dopiero od drugiego poziomu wylewelowania, czyli w skrócie podczas pierwszego cleara dżungli nic się totalnie nie zmienia, a potem wszystko wzrasta o 5, potem 10 i potem tak po kolei o kolejne statystyki. No i brzmi to zachęcająco dla Eliski, bo naprawdę jest zapomniana. Co więcej, podstawowe statystyki również zostały wzmocnione poprzez przyrost zdrowia, czy chociażby podstawowego zdrowia. Dlatego na tą metę tankowatą może sobie jakoś poradzić, zwłaszcza po aktualizacji Night Harvestera. No brzmi to zachęcająco i pewnie takimi drobnymi schodkami możliwe, że będziemy ją widzieć coraz częściej na solo kolejce. Idąc dalszym krokiem mamy tutaj Ewelinkę, która otrzymała też ciekawe zmiany na swoich umiejętnościach. W skrócie mogę powiedzieć, że Ewelinka nie otrzymała tak dużych zmian, jeżeli chodzi o obrażenia, a bardziej o takie efekty, które urozmaicają jej gameplay. Na przykład umiejętność bierna teraz będzie, jakby to powiedzieć, lepiej ją leczyła, bo samo leczenie przy niskim poziomie zdrowia będzie teraz nieco zwiększone, o dokładnie 75 punktów na poziomach 1-18, czyli z każdym poziomem im mamy więcej, tym lepiej się i więcej leczymy. Natomiast z pozostałych aspektów R-ka na przykład teraz powoduje to, że zamiast w momencie, kiedy hitowaliśmy kogokolwiek za pomocą obrażeń, to nasza pasywka zwiększała się do 4 sekund i po 4 sekundach stawaliśmy się niewidzialni. Teraz od razu staje się to zaktualizowane na 1.25, przez co szybciej będziemy niewidoczni. No to jest taka aktualizacja na teoretycznie naszą umiejętność bierną. Jedynym elementem przystosowanym pod obrażenia tej postaci jest umiejętność W, która jest maksowana niestety jako ostatnia w tym zestawie jej umiejętności, dlatego OTP-ki czy mainy tej postaci może to odczują, ale taki klasyczny gracz niekoniecznie.
No i to zostało zwiększone o 10% względem zmniejszenia odporności na magię wroga. Także być może to odczujemy w midgame'ie, a late, ale w early na pewno niestety nie. Idąc dalszym krokiem mamy tutaj Fiddlesticka, który też otrzymał ciekawe zmiany. No są to postacie, które bardzo rzadko możemy zauważyć na mecie solo kolejkowej. Mówię bardziej o wyższym progu rankingowym niż jeżeli o jakimś brązie czy silverze. No i tutaj Fiddlestick otrzymał również ciekawe zmiany, ponieważ jego przerażenie teraz będzie nieco dłuższe z umiejętności Q, a R, czyli Chmara Kruków, będzie więcej zadawać obrażeń, także być może Fiddlestick ma niestety ciężkie etapy do szóstego poziomu, ale po RC może siać spustoszenie i na przykład robić pentakilla za pomocą jednego przycisku myszy. Gwen otrzymała modyfikację, którą można śmiało nazwać reworkiem postaci, ponieważ jej wszystkie umiejętności zostały w drobnym stopniu uaktualizowane, znerfione bądź zbuffowane. I to jest spowodowane tym, że za czasów MSI 2022 Gwen była najsilniejszym dosłownie toplanerem, która radziła sobie na wszystko. Mogła posiadać 0-0-0 statystyki i dominować każdego ze względu na skalowanie, zdobywanie przedmiotów i tym podobne przeliczniki. Dlatego twórcy gry postanowili, że to trochę zrównoważą pomiędzy solo kolejką a kompetywem i postarałem się jakby tą Gwen trochę przytoczyć do dżungli i na przykład niektóre umiejętności otrzymały buffy, niektóre otrzymały nerfy. Na przykład umiejętność bierna otrzymała nerfa w kwestii maksymalnych obrażeń przeciwko potworom, natomiast Q zostało zbalansowane pod tym względem, że teraz Q zadaje 75% obrażeń stworom więcej, kiedy dane potwory posiadają więcej niż 20% zdrowia. I uwaga, kolejny efekt jest taki, że jeżeli stwory mają poniżej 20% zdrowia, to otrzymują o 1000% więcej obrażeń z tej umiejętności. Dlatego wydaje mi się, że Gwen o wiele częściej będzie przystosowana do tego etapu, ponieważ jeżeli Nashor będzie posiadać na przykład 2000 zdrowia, to ona za pomocą jednego ciachnięcia z tych nożyczek może go zone-shotować. Raczej wszystkich elementów tutaj przytaczać nie będę, bo sami możecie to wszystko przeczytać na ekranie, ale wydaje mi się, że raczej nagram do niej materiał po reworku bądź po zaktualizowaniu tej postaci, bo wygląda to naprawdę obiecująco, więc trzeba przetestować limity. Idąc dalszym krokiem mamy tutaj Karthusa, drobne zmiany, które po raz kolejny są dla niego wzmocnieniem, ponieważ za dawnych czasów Karthus otrzymał buffa na swoją umiejętność Q i tam koszta many, to teraz otrzymał buffa na podstawowy pancerz i przyrost zdrowia. Wszystkie mety dookoła tego Karthusa totalnie dominują, wszystkie mety koreańskie, chińskie czy chociażby te mety pod tanka. Dlatego Karthus za szybko spływa na te postacie, dlatego lekko wzmocnili jego podstawowe statystyki, żeby przynajmniej tak często nie umierał. Następną postać, którą możemy dojrzeć w opisie patcha, jest Master Yi, który otrzymał bardzo ciekawe modyfikacje swoich umiejętności oraz podstawowych statystyk. Między innymi jego zasięg ataku został zwiększony o 50 jednostek oraz uwaga, cios alfa teraz ma taką nowość wprowadzoną, że za każdym razem kiedy klikacie Q, jesteście w swoim tak jakby przeciwniku, na którego nakierowaliście myszkę, to możecie z niego wyjść tak jak RK Kayna. Wiecie, RK Kayna polega na tym, że jeżeli wskakujemy przeciwnika, to możemy wybrać, którą stronę chcemy pędzić i tak samo będzie wyglądało w przypadku takiego Mastera.
Co więcej, jego medytacja otrzymała też ciekawe zmiany, bo czas odnowienia został zmniejszony aż o ponad 20 sekund, poza tym koszta many też zostały zwiększone i tak dalej, i tak dalej. Kompletnie nie mam pojęcia, czym jest to spowodowane, ale ostatnio słyszałem, że na Masterze I panowała też koreańska meta typowo pod tanka, dlatego warto będzie to po reworku też wypróbować. Kolejną postacią w naszym opisie patcha jest Olaf, który otrzymał bardzo ciekawe zmiany odnośnie swoich umiejętności. Spodziewałem się czegoś bardziej większego, jeżeli chodzi o obrażenia, wiecie, czas odnowienia i tym podobne. A co my mamy tutaj na ekranie? Nerfa podstawowych statystyk w kwestii regeneracji zdrowia oraz zwiększone koszta many, jeżeli chodzi o rzut toporem. I co więcej, śmieszne jest to moim zdaniem, że umiejętność bierna została zbuffowana o 20% dodatkowej prędkości ataku. No Riot, dlaczego wy próbujecie cały czas Olafa utrzymywać w roli toplanera oraz w roli dżunglera? Jest to moim zdaniem zabieg trochę bez celu, no i ta postać powinna już dawno umrzeć, a mimo to ona i tak będzie się utrzymywać w topowych miejscach naszego rankingu bohaterów. Następną bohaterką jest tutaj Taliyah, która również otrzymała bardzo ciekawe zmiany odnośnie swoich umiejętności. Między innymi teraz umiejętność bierna nie będzie się tak jakby resetować za każdym razem, kiedy posiadamy Liandrę. Na tej postaci możemy składać przeróżne itemy mityczne, czy to Echo, Tempesta, czy to Night Harvestera, ale również niektórzy gracze składali na przykład na midzie Liandrę i tym sposobem tej pasyweczki stakować nie mogli, dlatego to zostało zaktualizowane. Można powiedzieć, że to jest takie lekkie naprawienie błędu. Natomiast większość rzeczy, które ona otrzymała, dotyczy głównie jej Q, która otrzymała zwiększenie obrażeń. Wszystkie obrażenia dotyczące jednego kamienia na wyjałowionej ziemi zostały podrasowane, tak samo przy tych 5 kamieniach, które używa na co dzień, dlatego wygląda to ciekawie. Czy jest to dobry dżungler w aktualnym patchu? Raczej bym go dał na tier B, ze względu na to, że Talią trzeba umieć grać, żeby faktycznie kierować, a zwłaszcza ta koreańska meta występująca na postaciach jest naprawdę dla niej bolesna. No i w sumie jest jeszcze meta tanku, więc taką talią naprawdę takiego tanka ciężko w lecie zone-shotować. Dlatego wydaje mi się, że warto do niej podchodzić sytuacyjnie, czyli jeżeli wiemy, że możemy sobie na nią pozwolić, to warto ją wykorzystywać. Dodatkowo jej ultimate, czyli ściana taczki, nie przechodzi już przez stan odnawiania się, gdy Taliyah zada obrażenia totemom lub pułapkom. Brzmi to interesująco i nawet nie wiedziałem, że taka mechanika w grze faktycznie występuje. Także macie tutaj aktualizację i dosyć fajnego dżunglera, jeżeli chodzi o B tier. Idąc dalszym krokiem mamy tutaj Volibeara, który wreszcie moim zdaniem otrzymał jakieś takie zmiany na minus, ze względu na to, że ta postać występuje już w S-tierze od dobrych 2-3 miesięcy. Nie wierzycie, to sobie przejrzyjcie całą tier listę dżunglerów, jaką nagrywam na kanale w sezonie 12, ale wracając do jego rzeczy, po pierwsze jego dodatkowa prędkość ruchu na Q została znerfiona, jeżeli chodzi o procentową prędkość ruchu, przez to jego ganki czy jego inicjacje będą znacznie cięższe. Po drugie obrażenia, obrażenia i jeszcze raz obrażenia dostały nerfa.
W przypadku AP Volibeara wydaje mi się, że będzie to bardzo bolesny nerf, ponieważ jego aktualne obrażenia z tej umiejętności były kiedyś procentowe o 15% zdrowia maksymalnego zdrowia celu na końcu, a teraz będzie na przykład 13%. Dlatego AP Volibear już nie będzie tak mocno działać, natomiast takie tanki, fightery na Volibearze, jakie mogliśmy spotkać podczas solo kolejki, wydaje mi się, że ze spokojem mogą działać, jak działały. I teraz przechodzimy do sekcji przedmiotów, bo ona też jest bardzo ciekawa do omówienia. Po pierwsze, Boski Łamacz otrzymuje zmiany, które są trochę na minus, ponieważ to był zbyt często spotykany item na AP-kach, na w sumie fighterach, na między innymi nawet i tankach, tak jak w przypadku tego Volibeara, dlatego ten cały przedmiot mityczny otrzymuje zmiany na minus. Boski Łamacz otrzymał typowo nerfa na procentówki, które bardzo często postacie wykorzystywały. Kolejnymi przedmiotami jest tutaj demoniczny uścisk oraz cierpienie Liandry'ego, które przytaczałem przed sekundą, jak omawiałem talię. Są to elementy, które teraz będą się kumulowały, czyli jeżeli mamy tutaj trzy postacie, które zadadzą obrażenia z demonicznego uścisku albo cierpienia Liandry'ego, to ten efekt będzie się kumulować. To jest jedynie taka aktualizacja, która została wprowadzona do tych postaci, także brzmi to interesująco, bo teraz te efekty się mogą nakładać i kumulować. I ostatnimi elementami w tym patchu są przedmioty dla asasinów i szczerze mówiąc tu się zaśmiałem, jeżeli to na początku zobaczyłem, ponieważ wszystkie przedmioty, które tutaj widzicie na ekranie, są OP dla asasina, ale w patchu 12.10 wszystkie tanki dominują teraźniejszą metę i wiecie, co twórcy gry na to? Postanowili, że wszyscy asasini nie dostaną buffa obrażeń, nie dostaną buffa w kwestii czasów odnowienia swoich na przykład umiejętności, tylko dostaną więcej prędkości ruchu na mitycznej pasywie na tym każdym przedmiocie, który widzicie teraz na ekranie. Dla mnie się to wydaje absurdalne i szczerze mówiąc jestem zdruzgotany tą decyzją Riotu, ale być może przyszłościowo jest to taka zapowiedź jakichś większych zmian, o których jeszcze nie wiemy, no pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. I ostatnim elementem, na który warto zwrócić uwagę w tym patchu, jest zaktualizowanie systemu bounty, czyli tak zwane nagrody za cele. I na przykład teraz czas trwania nagrody będzie naprawdę wydłużony. No i został on zaktualizowany poprzez na przykład dawaj kasę, hej, czy chociażby chomikowanie. Zresztą takie wszystkie elementy możecie sobie tutaj przeczytać. Mnie bardzo zaciekawiło to, że sposób, w jakim smoki wieży są wliczane w kalkulację nagród za cele, zostały zaktualizowane i teraz bardziej spełniają oczekiwania graczy co do ich wartości. Nie mam pojęcia, co to jest, bo czy to będzie wartość ze względu na utracone złoto, czy nadwyżkę złota, którą posiadacie. Nie mam kompletnie pojęcia, ale brzmi to zachęcająco. No jeżeli chodzi o pozostałe elementy, to są tutaj tryby gry, klasze, czy m.in. rywalizacje, które są standardem standardów, naprawione błędy, które standardowo omijamy oraz skórki. Także wydaje mi się, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o to omówienie patcha.
A teraz przejdźmy na to, na co wszyscy czekają, czyli do omawianej tier listy dżunglerów. Na samym dole naszego rankingu bohaterów odnajdziemy tier D, który składa się z naprawdę niepraktycznych postaci w roli dżunglera z kilku przeróżnych powodów. Podam m.in. przykłady, które są najbardziej istotne. I powodem numer 1 jest niedopasowanie się do aktualnej itemizacji. Zwykle jest tak, że te postacie budują jednolity build, nie mogą sobie pozwolić na różnorodność. Powodem numer 2 jest bardzo słaby pierwszy clear. Większość postaci, która nie otrzyma pomocy, ma wielkie problemy z czyszczeniem lasu i przez to też od razu przegrywają. A powodem numer 3 na przykład jest inna rola w meczu, bo między innymi takiego na przykład Nasusa wolałbym bardziej na topie, na przykład Sylasika preferowałbym mieć na midzie, gdzie by często roamował i stealował ereczki, a natomiast taką Morgankę, Branda czy chociażby Nautilusa, czyli stare mety w roli dżunglera bardziej preferowałbym posiadać na supporcie, ponieważ ich umiejętności w tym fajcie mają naprawdę istotne znaczenie i mogą zdecydować, czy wygramy grę, czy też przegramy. Także nie ma tutaj więcej do dodania, idźmy po prostu wyżej. Na nieco wyższej kwalifikującej się pozycji tieru C posiadamy 5 postaci, które są, można by powiedzieć, nieco lepsze od tych, które omawiałem przed sekundą. Natomiast są to w większości dawne mety, które kiedyś panowały za dawnych czasów w dżungli. Mówimy tutaj o mecie Zeda oraz Kijanki, w szczególności od twórców rozgrywki. Obydwie postacie otrzymały bardzo duże zmiany odnośnie swoich umiejętności, czy to zadawania obrażeń, czy zadawania obrażeń przeciwko potworom, tak stricte w dżungli. Poza tym są tutaj też mety takie niestandardowe, aka wymysł społeczności, jak ja to bardzo często nazywam, bo mamy tutaj Twitcha, który musi grać bardzo mocno agresywnie, żeby wygrywać praktycznie gierkę od samego początku, tuż po red buffie, gankując na przykład mida czy topside. A kolejnymi postaciami jest tutaj Tryndamere oraz Dr. Mundo. Postacie bardzo często niespotykane w roli dżunglera, natomiast jeżeli faktycznie gra nimi się na siłę, to można zaskoczyć. O dziwo Tryndamere bardzo dobrze się skaluje wraz z Doktorem Mundo, więc jeżeli dotrwacie do naprawdę późnych etapów gry, to macie prawo wygrać. Każda omawiana postać z tego tieru, mam wrażenie, przede wszystkim musi wygrać early game'a, żeby kierować rozgrywkę, bo inaczej no to bardzo szybko przeciwnicy nas występują i ostatecznie też przegramy. I wykierowanie rozgrywki występuje raz na ruski rok, dlatego lepiej wybrać postacie z wyższych tierów, żeby mieć święty spokój. Idźmy dalej. Brązowym medalistą odcinka jest tier B, którego skład wchodzą postacie, które bardzo często przezywam synonimem sytuacyjnymi, ze względu na to, że wszystkie te postacie warto praktykować odpowiednio kontrolując przeciwnika w wyborze bohaterów. Te postacie posiadają obrażenia, posiadają takie potencjalne dobre ganki, można nawet niektóre z nich odzotepekować, bo naprawdę posiadają niskie pick ratio, ale w tym momencie nie radzą sobie na aktualną metę aż tak nadto, dlatego znajdują się w tym tierze. Zacznijmy sobie od fighterów. Mamy tutaj Jarvana, Talona, Jaxa, Warwicka oraz Wajkę.
Ten styl postaci kompletnie nie radzi sobie na aktualną metę tanków, ponieważ nie posiadają żadnych większych obrażeń. Co prawda posiadają jakieś tam, wiecie, procentówki, Black Cleavery, Goredrinkery i tym podobne sprawy. Wystakuję Conquerora, to może coś z tego będzie. A w przypadku takiego Rammusa, Amumu czy chociażby nawet takiego Volibeara z Zaciem, no zanim te postacie to zone-shotują, to 3 lata miną. Poza tym większość z nich, jak na przykład Wajkę, głównie się gra bardziej pod Lethality. Talona gra się pod Assassina, więc są marne szanse. A takiego Jaxa teraz i Warwicka częściej się spotyka na topside niż jeżeli w dżungli, dlatego w skrócie wojownicy nie radzą sobie aż tak nadto. No tutaj co prawda można jeszcze dodać Xin Zhao, którego tutaj przytoczyliśmy, albo nawet i Dariusa, no bo to jest identyczna sytuacja. Również do tego stylu postaci można dopowiedzieć kilka słów o Dariusie, Xin Zhao, Hecarimie oraz Skarnerze, ponieważ są to postacie, które wyśmienicie sobie radzą, ale dopiero w lejcie. Zanim do tego dotrwacie lejta, to niestety 30 minut minie, więc bardzo często te gry, zwłaszcza na wyższym progu rankingowym, kończą się w 20 minucie, maksymalnie 25, więc zanim się wyskalujecie do tego etapu, to gra będzie już skończona. Dlatego to głównie dominuje bardziej na low elo i takiego Dariusa czy Hecarima serdecznie polecam, bo jest rzadko praktykowany i bardzo często niedoceniany, ale na wyższym progu like Platyna Plus raczej bym to omijał. Przejdziemy teraz do kolejnego stylu bohaterów, czyli Assassini. Mamy tutaj Nidalkę, Nocturna, Eliskę oraz Rengara. Ta klasa postaci wymaga jednego, zmuszania gracza do tego, żeby robić w early game presję. Jeżeli tego nie zrobimy, to z automatu przegramy, ale co więcej, takim na przykład Nocturnem czy Rengarem dopiero jesteśmy broken po ultimate, więc marne szanse, że to zwyciężymy na aktualnie panującą metę, bo kiedy zdobędziemy ultimate'a, to tanki już posiadają swoje pierwsze przedmioty i mamy marne szanse, że kogokolwiek zone-shotujemy, bo teraz nie one-shotujemy, teraz bardzo mocno obijamy wroga i być może sojusznicy dobiją tego przeciwnika, którego żeśmy obili. Dlatego Rengar, mimo to, że był w S-tierze, Nocturne mimo to, że był w S-tierze, niestety spadli aż tak nadto na dół naszej tier listy, no i teraz się znajdują identycznie po środku. Jeżeli chodzi o kolejne postacie, mamy tutaj również apeków, czyli Nidalkę oraz Eliskę. Identyczna sytuacja, co prawda Eliska dostała takie drobne buffy w kwestii Q, ale to są tak naprawdę symboliczne buffy, że tego w ogóle nie odczujemy w trakcie gry. Mówię wam to ja jako były OTP tej postaci. Dlatego uważam, że ta postać idealnie nadaje się do sytuacyjnych wyborów, czyli jeżeli mamy taką możliwość, że nie posiadamy jakiegoś ofensywnego AP maga, to Nidalka czy Eliska może być tutaj wyśmienitym wyborem. Idąc dalszym krokiem mamy tutaj apeków, których tutaj też nie mogę ominąć, czyli Fiddlesticka, na przykład Gragasa, Talię oraz Mordekaisera. Wszystkie dotychczasowe zmiany są jak najbardziej na plus i wydaje mi się, że przyszłościowo te cztery wybory mogą faktycznie wznieść się na wyżyny do A-tieru, natomiast teraz zostawię je w B-tierze, żeby tak sytuacyjnie podejść do rozgrywki. W przypadku takiego Gragasa jego umiejętności zostały zbuffowane, natomiast jego runa kluczowa została znerfiona, przez to ta postać została zrównoważona, dlatego wydaje mi się, że dla tych czterech wyborów B-tier będzie naprawdę sensowny, bo na przykład Talia czy Mordekaiser są postaciami bardziej prostymi, Jednakże uważam, że Talią bardzo ciężko się pozycjonuje w teamfightach, a Mordekaiserem jest się czasami zbyt pewnym siebie, bo się pruje do przodu na piątkę i potem się intuje. Ostatnie postacie, jakie mi tutaj pozostały, to również Graves, który bardzo często jest wykorzystywany na innych rolach, czyli rola midlanera oraz rola toplanera bardziej do niego przypasowała przez ostatni sezon, dlatego również on troszkę spadł, jeżeli o to chodzi. Poza tym meta po 12.10 patchu niestety bardzo mocno też go boli, ponieważ on posiada penetrację, ale zbytnio małe, żeby takiego tanka bezpośrednio one-shotować, dlatego też trochę spadł, jeżeli chodzi o nasz ranking. No i ostatnim elementem są to postacie shieldujące, czyli Evelynn oraz Taric. Są to postacie bardzo denerwujące, wręcz bym powiedział, bo te tarcze praktycznie pozwalają kierować rozgrywkę, czyli dajemy tarczę swojemu duo queue partnerowi, który gra jakąś Irelką czy Yasuo na midzie i dzięki temu wygrywamy mecz. Dlatego warto sytuacyjnie, powtarzam jeszcze raz, sytuacyjnie podejść do rozgrywki i wybierać je tylko i wyłącznie wtedy, kiedy gramy duosa i wiemy, że ten duo wykieruje za nas rozgrywkę. Także tak się prezentuje tier B, idźmy o próg wyżej. Prawie że na samym szczycie naszego rankingu bohaterów odnajdziemy tier A, w którego skład wchodzą naprawdę korzystne postacie względem zadawanych obrażeń, itemizacji, różnorodności i tym podobnych spraw. Także drogi widzu, jeżeli poszukujesz jakiegokolwiek maina, polecam Ci serdecznie ten tier, ponieważ posiada naprawdę wiele klas postaci, do których zaraz przejdę. Natomiast niektóre z nich posiadają naprawdę niskie pick ratio, więc łatwo możesz zaskakiwać swój ranking, na jakim aktualnie się znajdujesz. No i przejdźmy teraz od razu do analizy każdego stylu postaci. Idąc od lewej górnej strony w naszym rankingu mamy kilka ciekawych postaci, które dopiero co po Ultimate robią naprawdę dużą furorę, ponieważ Lilka, Shivanka oraz Karthus to postacie stricte skalujące, które za każdym razem farmią, farmią, jeszcze raz farmią i wtedy, kiedy nadchodzi teamfight drużynowy, zamieniają się w istnego potwora, jak na przykład Shivanka, i stara się wyeliminować każdego przeciwnika, którego ma na swojej drodze. Tak samo można powiedzieć to o Karthusie. Jeżeli widzimy jakiegoś lowka na minimapie, czy tam ktoś nas pinguje, żeby erkować, to od razu erkujemy, mamy gotowego killa. A Lilia swoją mobilnością, różnorodnością i dopasowaniem się do rozgrywki swoim ultimatem jest w stanie wykierować gierkę samemu, klikając magiczny przycisk, tak jak wcześniej mówiłem tutaj o Fiddlesticku, te same słowa. I również dodałbym tutaj chyba Udyra, bo Udyr też jest bardzo ciekawą, ofensywną postacią, która też się skaluje, ale też można go dodać do AP tanka, bo składa przeróżne rzeczy pod mobilność i jednocześnie pod obrażenia. Kolejną klasą postaci są tutaj fighterzy, czyli mowa tutaj o Gwen, Trundlu, Lee Sinie, Viego, Olafie oraz Masterze Yi. I są to postacie naprawdę różnorodne, bo dopasują się do prawie że każdego itemu mitycznego, czyli Trinity Force'a, Eclipse'a, Immortala i wielu innych takich aspektów oraz Boskiego Łamacza, rzecz jasna po reworku. I uważam osobiście, że te postacie są idealne we wszystko, co się znajduje w meczu, bo za każdym razem bijemy procentówkę, możemy się leczyć za pomocą Goredrinkerów, posiadamy jakieś wszechwampiryzmy, jakieś true damage i tym podobne sprawy. Runy kluczowe ich leczą, niektóre przedmioty ich leczą.
Zasadniczo walki 1 na 1 w większości wygrywamy w zależności od tego, jakie rozpoczynamy. W przypadku zmian tych wszystkich postaci, Gwen wydaje się naprawdę ciekawą postacią, zwłaszcza po reworku jej umiejętności w roli dżunglera, dlatego warto sobie ją odkryć, przypisać albo nawet i wypróbować na swoich poczynaniach solo kolejkowych. W przypadku pozostałych postaci, które otrzymały reworki, no to ciekawi mnie, jak będzie wyglądał rework Mastera. Przed reworkiem ta postać otrzymała koreańską metę pod tanka, więc zobaczymy, jak ta meta po reworku też będzie wyglądać. I spróbuję na przestrzeni tygodnia, może i dwóch, nagrać do tego materiał. No i jeżeli chodzi o takie pozostałe sprawy, no to Olaf również otrzymał nerfy w kwestii swoich podstawowych statystyk i tak dalej, ale bardziej te zmiany dotyczyły topa niż jeżeli dżungli. Kolejną stylistyką postaci są tutaj typowe tanki, które są po prostu wytrzymałe i tym sposobem wygrywają grę. Wystarczy prosty Sunfire aka Chemtank, żeby siać już po prostu spustoszenie. Wystarczy w rozgrywce złożyć odpowiednie przedmioty i od razu wygramy grę w późnych etapach rozgrywki, do których warto się skalować, skalować, jeszcze raz skalować. Mamy tutaj 5 postaci, mamy m.in. przytoczonego wcześniej Ramusika, Amumu, Popkę, Sejuani oraz Nunersa, gdzie swoją mobilnością i posiadanymi defensywnymi statystykami jesteśmy w stanie to wszystko wytrzymać i jednocześnie wygrać całą walkę. I ostateczną klasą bohaterów są tutaj również Assassini oraz Kindred. Kindred jest akurat postacią carry, do której zaraz przytoczę, ale mamy tutaj Assassinów, którzy genialnie mogą się skalować, ponieważ Shaco jest różnorodną postacią, która może być stosowana na przeróżne sposoby, czy to pod APK z Demonikiem oraz Liandrą, która teraz się skaluje, albo pod full lethality, żeby każdego one-shotować za pomocą kryta. Polecam bardziej tą pierwszą opcję ze względu na procentówki, które posiadamy w tych itemach. Tak samo dotyczy się to Ekko. Ekko może być stosowany na przeróżne sposoby. I z boskim łamaczem, i z Night Harvesterem, i z Rocket Beltem, i jakimiś innymi sprawami. Także też polecam wypróbować tą postać, bo naprawdę oddaje. Albo tak samo w przypadku Kha'Zixa. No postać tak mocno różnorodna, że nie muszę tego chyba przytaczać, bo można omawiać go godzinami na przeróżne ewolucje, runy kluczowe, przedmioty, czy nawet i style gry. No i ostateczną postacią jest tutaj Kindred, bardzo mocno agresywny carry, który stara się za wszelką cenę wchodzić do dżungli przeciwnika, tak zwanie inwajdować go, no i zdobywając staki i robiąc szybką presję. Czyli odpowiednio jeżeli zdobędziemy przewagę na mapie, zdobędziemy nadmiar gotówki, to szybko występujemy przeciwnika i zanim te wszystkie tanki będą broken, no to gierka już się skończy. Także w podsumowaniu tak wygląda cały tier A, a teraz przejdźmy do sedna odcinka, czyli do tieru S. No i stało się, widzowie, dotrwaliśmy do samego końca naszej tier listy dżunglerów, czyli przed państwem tier S, posiadające naprawdę wyśmienite postacie w aktualnym patchu 12.13. No i chciałbym standardowo pozdrowić każdego użytkownika, który skroluje materiał właśnie do tego momentu, omijając moje 20-minutowe tłumaczenia.
No i teraz omówmy każdą postać po kolei. Mamy tutaj bardzo ciekawe nowe wybory, bo jest tutaj Kaynik oraz jest to Ewelinka. Ewelinkę myślę, że damy szansę ze względu na tą bardzo łatwą penetrację na umiejętności W, która została zwiększona. Ewelinka to bardzo ciekawa jednostka, która swoją wytrzymałością oraz, nie bójmy się tego powiedzieć, niezbalansowanymi obrażeniami będzie w stanie penetrować każdego asasina, każdego w sumie tanka, którego będzie mieć na swojej drodze. A to, że dostała buffa na W o 10%, może mieć istotne znaczenie, nawet do tego stopnia, że na Ewelince będziemy maksować Q, a następnie W jako drugie w zestawie umiejętności. Dlatego dajmy jej szansę i zobaczymy, czy przyniesie to pozytywne skutki, czy też również i nie. Poza tym jest tutaj również Kayn, który występuje w tej mecie. No Kayn podrasta, po prostu sieje spustoszenie. Mimo iż Omnivamp oraz Lifesteal otrzymał bardzo mocne nerfy, to i tak Kayn sieje spustoszenie z tą statystyką, jest po prostu nie do powstrzymania. Dlatego tak się prezentuje tier S. No tutaj nie wiem, co dopowiadać odnośnie Dianki, Wukonga, Volibeara oraz pozostałych postaci, które tutaj się znajdują, bo to jest taka klasyka postaci, które panują dosłownie od miesięcy w tej tier liście. Dlatego w skrócie mogę powiedzieć, są niezbalansowane. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Tak prezentuje się cała tier lista. Piszcie śmiało w komentarzach, co byście chcieli zmienić w tej tier liście, z czym się zgadzacie albo z czym nie do końca. Chętnie wysłucham Waszych opinii w komentarzu. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.